Cześć, tu Lesia Trepet-Szulcha, jestem coachem ICF i kobietą, która sama uczy się stawiać granice w sposób, który nie rani, ale buduje. Dziś chcę Ci powiedzieć, jak przestałam się tłumaczyć za swoje granice i jak Ty też możesz zacząć. Znasz to? Mówisz nie chcę, nie dziś, nie mogę i czujesz, że musisz się z tego tłumaczyć, bo ktoś pomyśli, że jesteś egoistką albo się obrazi. Sama przez lata tak miałam. Potem zrozumiałam, że granice to nie mur, to most, ale musisz wiedzieć, jak je stawiać. W moim przypadku najtrudniejszym było powiedzieć nie bez miliona wyjaśnień. Czułam, że muszę się tłumaczyć, żeby nie zranić innych. A prawda była taka, że najbardziej raniłam siebie. Dopiero kiedy zrozumiałam, że zdrowe granice to nie kara, a troska, zaczęło u mnie być inaczej. Zatrzymaj się teraz na chwilę i zadaj sobie pytanie, w jakiej sytuacji ostatnio powiedziałaś tak, chociaż wszystko w tobie mówiło nie. Czy to przypadkiem nie był moment, gdy zraniłaś własne potrzeby? Dla mnie kluczowym było jedno zdanie, które chcę dziś zostawić Tobie. Granice nie potrzebują tłumaczeń. Granice potrzebują szacunku. Kiedy to zrozumiałam, zaczęłam mówić: potrzebuję czasu, nie chcę dziś, muszę to przemyśleć. I już nie dorabiałam do tego historii. Na początku to trudne, ale z czasem daje ogromną ulgę. Jeśli to wideo było dla Ciebie bliskie, napisz w komentarzu słowo granice lub podziel się swoim doświadczeniem. Dzięki temu będę wiedziała, że nie jesteś tu przypadkiem i nie jestem z tym sama. Jeśli chcesz więcej takich filmików, subskrybuj i razem uczymy się wracać do siebie z troską, z miłością, a nie z lękiem.